Mało z Państwa ludzi, nawet bardzo mądrych, zdaje sobie, jakby ma świadomość, że Polska jest, no krajem nie jest w tej chwili, jest kolonią, ale jest kolonią, która jest pod rozbiorami. I zgodnie z teorią, że wojna jest, a nie wojny nie ma, nie możemy zakładać, że Polska jest państwem suwerennym z bardzo wielu względów. No to, to jeżeli patrzymy na rozbiór danego kraju, że kraj dany, na przykład Polska jest w tej chwili pod rozbiorami, to na odruchowo myślimy sobie, że rozbiór polega na ustaleniu pewnych granic i ustaleniu pewnej strefy wpływów, że mamy tam, nie wiem, generalną gubernię, mamy tam coś, tam mamy coś, mamy jakiś zabór taki czy inny i są jakieś granice. I teraz w związku z tym, że mamy ciągle możliwość swobodnego przemieszczania się po kraju, bez żadnych ograniczeń, prawda, <clears throat> to mamy takie złudne poczucie, że Polska nie jest pod rozbiorami, że to jest kraj ciągle spójny, spójny terytorialnie. Otóż tak nie jest. Powiedział o tym już Lem. On napisał dwadzieścia lat temu coś takiego, że jestem przekonany, napisał Lem, że Polska w ciągu dwudziestu lat straci suwerenność terytorialną. No i my sobie myślimy, o, głupiutki Lem, staruszek, zdziadziały, co on tam wie, co on tam y, napisał, skoro przecież jesteśmy ciągle krajem tutaj w Europie i tak dalej, i tak dalej. Otóż nie. Y, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku Style polegał na tym, że się dzieliło kraj tak, jak się można było podzielić. Natomiast teraz już są zupełnie inne warunki, inne okoliczności, inne możliwości i inne potrzeby. I kraj dzieli się terytorialnie na zasadzie takiej, że na przykład w tej chwili Polska jest pod rozbiorami, że góra tego kraju, tutaj to, należy w większości do Niemców, a dół należy do Rosjan. I oni tak się podzielili tym, że Rosjanie będą wysyłali paliwa tutaj do tego, Niemcy będą do Niemiec, Rosja, Niemcy będą robili urządzenia, wymienniki ciepła, różne inne rzeczy tutaj dla tubylców. Geotermia i węgiel zostaną zablokowane i ten teren będzie zasilany przez urządzenia niemieckie i przez media gazowe, czyli media energetyczne sowieckie. Więc widzą Państwo, że kiedyś dzieliło się kraj takimi granicami fizycznymi, a to już jest przeszłość. Polska jest w tej chwili podzielonym krajem na zasadzie takiej, że góra tutaj jest, należy do Niemców w większości, a dół należy do Rosjan.